Wracaj, wracaj! O, to jeszcze raz, dobrze.
Winner three zero, blue corner.
Słyszysz, jest ogromna przewaga. Jedna tylko teraz taka sugestia, posłuchaj mnie uważnie. Popatrz na mnie. Kopiesz, ona blokuje, nie? To w tym momencie jest, są u ciebie dwa kopnięcia. Kopiec blokuje, jest podwójny. Może to być middle kick, może to być low kick. Jeżeli nie blokuje, trafiasz, może być pojedynczy. Rozumiesz? Tam cię blokuje podwójny. Świetna koordynacja ruchowa, czyli ręce, noga, noga, ręce, pięknie to robisz.
Przed nami kolejna mistrzyni świata, Angelika Szczepańska, e, która w świetny sposób, e, rewelacyjnie, rewelacyjnie pod względem taktycznym rozpracowała swoją przeciwniczkę e, podczas finału. E, Angelika, e, czy zaskoczyła cię twoja rywalka czymś, e, co mogłaby ci zaburzyć twoje plany?
Nie, myślę, że niczym. Wszystko było opanowane. Widziałam wcześniej jej walkę i po prostu pracowaliśmy strategię z trenerami i myślę, że to było po prostu wszystko.
E, Twoja wszechstronność stylowa, czyli po prostu niskie kopnięcia, wysokie kopnięcia, e, techniki ręczne między jednym i drugim, e, to na pewno wymaga dużej wydolności kondycji. E, czy powiedzmy to było, e, że tak powiem, wszystko, na co cię było stać, czy jeszcze były rezerwy pod względem e, twojej wydolności?
E, Myślę, że tak, że jeszcze miałam dużo w zanadrzu, ale no przewaga punktowa po prostu skończyłam przed czasem, a jeszcze myślę, że dałabym radę jeszcze zrobić dużo innych ciekawych rzeczy.
Czy gratulacje płyną już z Polski?
Oj, płyną i strasznie chciałam pozdrowić wszystkich, którzy oglądali właśnie moje walki. Było was naprawdę bardzo, bardzo dużo, klubowi, przyjaciółkom, koleżankom ze szkoły, wszystkim ludziom i oczywiście rodzicom, trenerowi i Karolinie, że chciała poświęcić tyle czasu ze mną, ćwiczyć przed tymi mistrzostwami.
E, Super. Niebywały mm, wynik, e, Mistrzostwo Świata. E, Zakładała zapewne taki cel, ale czy w niego wierzyłaś?
Tak, wierzyłam od początku i nie tylko ja, wierzył cały klub, wszyscy naokoło i myślę, że to mi dało tyle siły, żeby walczyć na każdej walce.
E, Super, no ja jestem również niezmiernie szczęśliwy e, z tego tytułu, no nie jest tajemnicą, e, współpracowaliśmy na ten wynik e, również tutaj w Irlandii razem. E, jeszcze raz gratuluję. E, na zakończenie może jakieś podziękowania skierowałabyś do kogoś, może pozdrowienia?
Tak, jeszcze raz chcę podziękować klubowi Projama, jesteście najlepsi, to wy mnie tak strasznie wspieraliście, rodzicom, no trenerom, wszystkim tej kadrze, że mnie tak kibicowała. Wszystkim bardzo, bardzo wielce dziękuję.
I ja się też y, również przyłączam do tych pozdrowień i podziękowań z Dublina. Angelika Szczepańska, mistrzyni świata formuły Kick-Light Kadetek. Wielkie gratulacje, do usłyszenia.
To po pierwsze. Po drugie, yy, tak jak trzymasz dystans, jest to idealnie. Czyli po prostu side kick, yy, trzymasz go na dystans i po przepuszczeniu low kick. Świetnie ci wychodzą skróty, czyli rękoma i tego się trzymasz. On kopie skrót rękoma. On kopie, przepuszczasz, kontrujesz. Rozumiesz? Bo wiecie, że do trzech razy sztuka. Dwa lata. Piona, piona!
Brawo Bartek!
Kolejny dzień finałów przed nami yy, i mamy już kolejnego trzeciego złotego medalistę, a jest nim Bartosz Grat. Bartek, ciężki finał, super taktyka. Powiedz mi, czy zawodnik z Bułgarii zaskoczył cię czymś szczególnie?
Yy, Od samego początku yy, miałem jako tako pomysł na Bułgara, ponieważ yy, wcześniej obserwując go wiedziałem, że jest bardziej masywny, że będzie szedł jak czołg i będzie się próbował we mnie wbić i iść ze mną w wymianę. Moja taktyka polegała na tym, żeby trzymać go na dystans, yy, zdobywać łatwe punkty, celować czasami w głowę, w nogi, jak to wiadomo, łatwe punkty i robić swoje po prostu.
Rewelacyjnie tą taktykę realizujesz. W końcu nie jest to tajemnicą, wspólnie tą taktykę żeśmy tutaj układali podczas tych mistrzostw. Wszystkie twoje walki zresztą były bardzo dobrze wykonane w sposób taki efektowny, nie tylko efektywny, ale efektowny. Bartek, jesteś mistrzem świata, na pewno cię to zadawala. Powiedz, co teraz dalej, jeżeli mistrzostwo świata już jest zdobyte, czy chęć jeszcze bardziej, mobilizacja wzrośnie, motywacja, czy po prostu może spocząć na laurach?
Yy, Nie, nie, teraz yy, postanowiłem sobie odpocząć przez miesiąc i za dwa miesiące czeka mnie już kolejna gala w Pile, yy, w której stoczę pojedynek z kolegą z kadry, z kadry low kick.
Okej, rozumiem, także no co, liczy, liczymy na to, że również będzie to start udany. Bartek, chwila na pozdrowienia, chwila na podziękowania, proszę bardzo.
Pozdrawiam moich rodziców, którzy gorąco we mnie wierzyli, mojego tatę, który oglądał wszystkie walki, mojego trenera, który we mnie wierzył, który do mnie dzwonił, z którym ustalałem całą taktykę. Dziękuję im za to, dziękuję moim znajomym, którzy mnie wspierali, którzy do mnie piszą i pewnie teraz są zadowoleni razem ze mną. Dziękuję wam.
Z Dublina, mistrz świata Bartosz Grat, Rafał Mazurowski, kadrowy jego trener. Warto trenować, warto pracować, poświęcać się choćby dla tych chwil. To jest oto dowód. Dziękujemy bardzo.